Siema, tutaj Łuki. Zapraszam Was na kolejny odcinek, czyli czwarty odcinek Super Grania. Dzisiaj będzie przedstawiony na PlayStation dwa gra Grand Theft Auto Liberty City Stories. Teraz proszę mi podać. Dobra. Mhm.
Idziemy do misji J D.
Do J D'ego idziemy. Wykonać misję.
Wykonaj misję A w Volution Studio. To jest misja casino. Trzeba bardzo...
No trzeba ochronić, ka ochraniać kasyno przed e, gościa, przed gośćmi z rodziny Sindacos.
Właśnie, jeśli, jeśli zabijesz ich, to cały budynek eksploduje. A w tych budynkach,
Nie, jeśli się zabije, e, jeśli się zabije, to będzie kasyno bezpieczne.
a jeśli się nie zab-, jeśli się nie zabije,
Zabije to eks budynek, e, jeśli podłożą bomby w tym budynku, bo kasyno eksploduje.
właśnie, a trzeba ich zabić.
Idź.
I to koniecznie.
Czy nie? Ja mówię. Ja sobie powiem, że jestem, ja jestem głównym prezenterem. Zawsze ja byłem przy każdych odcinkach tego programu.
Trzeba uważać teraz na ludzi Sindacco.
Sindacco, będą wjeżdżać od tyłu. Powiem.
Będą wyjeżdżać od tyłu.
No to idź do tyłu. Dobra, od, do tyłu, od tyłu budynku idź.
Oni wjadą, jest, proszę Państwa, tędy. Zrobimy jeszcze, proszę Państwa, kod na...
Zbliżają się, zbliżają się. Nie ma czasu na popierdółki. Coraz bliżej się zbliżają.
No tu... Łaja na kasa, nie chciałem.
Ale zaczekaj, przyjeżdżają, przyjeżdżają.
Ale dobra.
Już są Sindakosi. Dobra, teraz więcej Sin...
Sindakosi rozpieprzeni.
Jeszcze będą kolejni.
Jeszcze będą kolejni Sindakosi, proszę Państwa.
Mhm. A ja mówię.
Lepiej używać tej broni, co teraz.
Nie, to się nazywa ona minigun.
Właśnie, proszę Państwa.
A ja mówię jako główny, wiesz nie. A ty powtarzasz to ciągle.
A.
I teraz będą od tyłu wjechać. Wjeżdżać. Trzeba się pośpieszyć. Nie, oni tutaj są. Budynek jak pojazd. Nie żyjesz.
Niestety misja nieudana.
Dobra. Ale to, co to?
Mogę jeszcze raz?
To, ale to co mi?
Ale jeszcze raz, dobra.
O.